Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, już podzielone role w pasji. Kim byłeś tego roku? Tłumem, innymi, Jezusem, ewangelistą? Gratuluję Ci, bez względu na to, kim byłeś. Nie martw się. Jeśli nawet nie był to szczyt Twoich możliwości, za rok awansujesz. Najważniejsze, że chcesz. Już wykonało się. Jeszcze dźwięczy nam cisza w uszach. A może nie, może tym razem jeszcze Bóg tłumaczył ci, jeszcze za dobre wynagradzał, a za złe karał. Nie martw się. On zna ciebie lepiej. On wie, kiedy przyjdzie dla ciebie czas. A instrukcja obsługi, jak przeżyć śmierć i nie umrzeć, jak żyć wiecznie i być szczęśliwym tu i teraz. Jeszcze się jej uczysz na pamięć? Jeszcze ją szlifujesz? Jak pilny uczeń, co chce zdać egzamin najlepiej. Ciągle zapominasz coś. Nie martw się. Repetitio est mater studiorum. Powtórka matką nauki, uczenia. Ale świecę masz, to najważniejsze. Dobra i taka od chrztu i komunii, lepsza od wszystkich sakramentów. Ważne, że nie zapalił jej żaden człowiek, że zapalił ją dla ciebie sam Bóg. Tak, bracie i siostro, nic się nie zmieniło od ponad 2000 lat. Idziemy do grobu Jezusa, gdy jeszcze jest ciemno. Tak jak wtedy Maria Magdalena, Szymon Piotr, Jan. Nie idziemy, bracie i siostro, w karnym szeregu, w równym rzędzie, trójkami, szóstkami, jak na chińskiej paradzie. Każdy swoim tempem, powoli, biegnąc. Czasem prowadzimy peleton, gorliwi, bez żadnych wątpliwości. Czasem krzyczymy z niepokojem w drodze: zabrano Pana i nie wiemy, gdzie go położono. Nagle, biegnąc na czele, stajemy, nie wiadomo dlaczego. Widzimy dowody zmartwychwstania, jak Jan, ale jeszcze nie chcemy wejść do środka. Czasem mówią o nas, ileż już lat nie był w kościele, do spowiedzi. A kiedyś ministrant, chórzystka.
Kiedyś taki szybki w wierze, a dzisiaj stoi na zewnątrz daleko. Czasem przegrywamy wyścig, człapiąc powoli do Jezusa. Wydawałoby się, że maruderzy, że na takich ostatnich nie czeka już Bóg. Ale nie, bracie i siostro. Biegniemy, idziemy, człapiemy powoli, razem. Zobacz, razem. Każdy jest ważny dla Jezusa. To zrozumiałe. Za każdego umarł, za każdego zmartwychwstał. Każdy jest ważny również dla drugiego. Wspólnota, Kościół. Jedni z drugimi. Nigdy jedni przeciwko drugim. Gdyby nie Maria Magdalena, Piotr i Jan by nie poszli. Gdyby nie Piotr, choć przegrał z Janem wyścig do grobu, Jan nie odważyłby się wejść. Stałby tam do dzisiaj, zaglądając przez szczelinę zza rogu. Weszli razem we wspólnocie Kościoła, gdzie jest miejsce dla wszystkich, tych szybko biegnących, tych przerażonych i tych, co nie wiedzą, tych, co człapią powoli i tych, co mają odwagę. Weszli i uwierzyli. I wykrzyczeli na cały świat: żywego już Pana widziałam, grób pusty. A my jesteśmy świadkami tego. My, różni w życiu, identyczni w zmartwychwstaniu. My, Kościół. Amen.